Jest sobota, godzina 6:01. Ruszam do pracy. Dzisiaj już bez gości, bo kobitki już swoje tam roboty typu cięcie liści wykonały. A my musimy, czyli część facetów musimy opuścić trochę jeszcze te pomidory, bo cholernie wysoko było. A ja dzisiaj o pomidorach nie będę gadał, tylko powiem wam o tej mojej przygodzie z nauką jazdy, którą miałem tam wiele, wiele lat temu. Jak w ogóle trafiłem do pracy jako instruktor nauki jazdy i tam parę swoich opowieści. Siedzę sobie sam w samochodzie, to mi troszkę tak lepiej mówić, a przejeżdżam przez Hoogerheide. Już są wystawione takie, nie wiem, czy to ta kamerka uchwyci, takie, nie wiem, przez ulicę przewieszone ozdoby świąteczne, ale nie są jeszcze włączane, także bez przesady. Jakby teraz były włączane, to tutaj by były jazdy bez trzymanki. Dobra, słuchajcie, trafiłem do pracy w szkole jazdy. Był 96 rok. Tak, no, 96 rok. To była moja taka pierwsza praca, można powiedzieć, taka na umowie zwykłej, normalnej. Byłem zarejestrowany w biurze pracy jako bezrobotny, no i właściciel firmy dał zlecenie, że poszukuje pracownika, a wtedy tam biuro pracy chyba ten biuro pracy płaciło za kurs, bo trzeba było zrobić kurs instruktora, no i tam jakiś chyba płaciło przez jakiś okres czasu dla pracodawcy jakieś pieniądze, ale nie jestem pewny, nie? Nie pamiętam, jak to było tam dokładnie. W każdym razie, no dostałem się do tej roboty. Najpierw musiałem zrobić kurs. Jeździłem na ten kurs do Gorzowa Wielkopolskiego, do Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego. Jeździłem tam z kolegą, synem właściciela. Tam jest strata czasu, tu była, no tam kursy odbywały się w soboty i w niedzielę. To wiecie, jak to się, czy człowiek lubi, nie lubi się uczyć w weekendy. Szkoła zawsze była tylko od poniedziałku do piątku. Ale no jeździliśmy, jeździliśmy. Nudy takie, mówię wam, kursy prowadzili ci egzaminatorzy, którzy wtedy egzaminowali. Ja pierdzielę, mi się wydawało, że oni żadnej wiedzy nie mają, nie? Nudy, po prostu nudy. No, człowiek się potem wszystkiego uczył już w życiu, czyli jeżdżąc z kursantami, No i co tam? Samemu trzeba było łykać wiedzę, jeżeli chodzi o przepisy ruchu drogowego, bo ja z tego ja tam nie pamiętam z tego kursu za wiele, powiem wam. W międzyczasie, jak robiłem kurs u tego gościa, który miał szkołę jazdy, jeździłem, ale tylko na placu manewrowym. Wtedy ten plac manewrowy wyglądał inaczej. Tam było chyba 7 elementów do wykonania. No i co, siedziałem 8 godzin w samochodzie z kursantami, którzy jeździli po łuku do przodu, do tyłu, musieli zaparkować tam skośnie, zdaje się, przodem, wjechać między słupki tyłem, prostopadle, oczywiście parkowanie równoległe było, czyli ta zatoczka, tak, jak to się nazywa, czy koperta, niektórzy na to mówią. Zawracanie, takich elementów było pełno, ruszanie na wzniesieniu. To była jedna wielka strata czasu wtedy. No ale ja te pierwsze prace robiłem, ja nie pamiętam ile to trwało, ale chyba dobry ponad miesiąc. Dopóki nie uzyskałem uprawnień. No i dopiero jak dostałem tą legitymację instruktorską, to mogłem wyjechać w miasto. I pierwszy ten wyjazd mój to był oczywiście wyjazd w Myśliborzu. Wszystkie te jazdy pierwsze też odbywałem w Myśliborzu, no bo ten cały szef chyba bał się mnie tam wysłać do Gorzowa, bo w Gorzowie odbywały się egzaminy, a jazdy musiałem też robić wtedy w Gorzowie. No ale pierwsze jazdy, te pierwsze takie, kurde, 5 godzin trzeba było objeździć z kursantem po tych dziurkach u nas, w mojej miejscowości. No pierwsze to taka, wiecie, na Pietrze jechałem, kurde, Jezus Maria, jeden wielki stres. A po jakimś czasie człowiek już przywykł do tego i było dobrze. Na czym jeździłem? Pierwszy samochód, jaki miałem instruktorski, to był Fiat Uno, taki kanciaty. Najlepsze było to, że w tym, no ten szef trochę żyła był. Nie było radia. To ja już sobie sprawiłem takie, kurde, na baterie przenośne, rozkładane i musiałem, wiecie, przynajmniej na placu manewrowym to działało. Na placu postawiłem na desce rozdzielczej tego radia słuchałem. Aż w końcu szef się popisał, pojechał do jakiejś tam hurtowni, kupił, bo miał 3 samochody, u siebie oczywiście miał, dwóch instruktorskich nie miał radia. Kupił w jakiejś hurtowni takie <laughs> radio, że kurde, jeszcze posłuchajcie, pokrętło było, nie? Normalnie pokrętło i przesuwały się wskaźnik fal po tym, na wyświetlaczu radia. No to to moje radio podziałało 2 tygodnie i zaraz tam coś walnęło, nie? I znowu musiałem przejść na te radyjko przenośne. Ale nie pamiętam potem, czy do tego Una coś kupił, czy nie kupił.
No to na tym Unie trochę pojeździłem jednak. Tych pierwsze jazdy to tak nie za bardzo pamiętam. No to było dawno. No i to potem się wszystko zlewa. No najwięcej ludzi było oczywiście z Myśliborza i z okolic. Fajne wtedy czasy były, bo ten system egzaminowania był trochę inny. Znaczy może nie, no system egzaminowania ogólnie, wojewódzkie ośrodki ruchu drogowego, one były jakoś, ale rzuca cysterną, one były jakoś tam podległe inaczej, chyba pod urząd jakiś wojewódzki i były albo w całości finansowane przez urząd, albo częściowo. Wtedy tych kursantów na przykład robiło się kurs, kursantów się robiło się kursy, przepraszam, robiło się kursy. No i ustawiało się grupę, na przykład 20 parę osób, nawet tyle się uzbierało przykładowo tam w tym Myśliborzu. Wynajmowało się autokar, autobus, jechaliśmy całą grupą na egzaminy. Zawsze wybieraliśmy te najpóźniejsze egzaminy, były grupy pozapisywane na chyba, już nie pamiętam, na godzinę 16. Żeby jak najpóźniej wyjechać do miasta, takie były kombinacje, żeby był jak najmniejszy ruch i wtedy ta zdawalność, żeby była jak największa. I po egzaminie, no wiadomo, część zdawała, część nie zdawała, ale zawsze szliśmy gdzieś do knajpy na piwko, żeby uczcić. I mówię, wtedy był ten system inny, bo na 10 osób 8 zdawało za pierwszym razem. Także to fajnie było wtedy, była satysfakcja przynajmniej z tego jeżdżenia. Pamiętam, jak później się zmieniły przepisy z dnia na dzień. Ale nie powiem wam tam dokładnie, w którym to roku było i tak dalej, bo to już po prostu gdzieś mi tam umknęło z głowy. I te przepisy się zmieniły i z tych 10, 8 zdających egzamin, które zdały, po tym dniu z tych 8 zrobiły się dwie osoby, czyli z 80% zrobiło się na 20%, nie? Kiedy już system egzaminowania polegał na tym, system działalności, że ośrodki ruchu same się finansowały z egzaminu, no wiadomo, że im więcej udupią, tym lepszy zysk dla ośrodków i chyba tak zostało do dzisiaj, bo też te zdawalności, mi się wydaje, kształtują się na poziomie 20 parę procent w ośrodkach ruchu drogowego, nie? I nie można tego przeskoczyć, bo pan egzaminator pójdzie na dywanik do szefa ośrodka, do kierownika czy tam dyrektora. A najlepszy pamiętam, jak wtedy rozmowę motywacyjną miałem z szefem z tej firmy. Mówię: Andrzej, jak ktoś zda za pierwszym razem egzamin, to dostaniesz tam, nie pamiętam, kurde, jakieś śmieszne pieniądze. Premię, nie? Ale nie pamiętam ile. Chyba 10 złotych? <laughs> No, to dostaniesz premię. No i pamiętam właśnie taki był że miesiąc, że zdało mi chyba tam 10 osób za pierwszym razem, no to kurde z bólem ręki, z bólem głowy musiał mi, raczej z bólem dupy, musiał mi wypłacić, znaczy musiał, wypłacił mi no, tam przykładowo 100 zł, nie? No i w drugim miesiącu też tak fajnie było, nie? No to koniec miesiąca, on tam nic się nie mówi, ja mu mówię, że no to co, premia będzie? A on, dobra, ja ci teraz zapłacę, ale następnym razem jak za zdanych dostaniesz, a za niezdanych odbiorę. Ja to ja dziękuję, ja już nie chcę tych premii, nie? No tak, taki to był Poznaniak. A ogólnie tam wspominam fajnie. Ludzi jeszcze do dzisiaj mi tam cześć mówią na ulicy, których egzaminowałem te 20 lat temu. Ponad. A zdarzały się też imprezki jakieś takie, pamiętam, Waldka miałem, zdał egzamin, był marynarzem, zdał egzamin za pierwszym razem. Mówi, słuchaj Andrzej, co jutro pracujesz? Mówię, kurde, właśnie nie pamiętam, chyba pracowałem. No pracuję. A to przyjdź, tylko taki obiadek zjemy, czy coś tam, nie? No, się obiadek, kurde, tak zrobił, że była masakra, nie? Tylko pamiętam, że jego żona żarcia narobiła, ja kurczę ten... Rano ja wstaję, a kurde jeszcze nawrąbany, nie? Oczywiście wszystkie jazdy musiałem odwołać. Nawet szefu tam za bardzo się nie pultał, bo znał tego Waldka. Mówi, dobra, ja już tam przejeżdżę z tymi ludźmi, nie? Ale no fajnie było, kurde. Fajne czasy. Później co? Później miałem... A co, trochę w Myśliborzu jeździłem. W Szczecinie trochę jeździłem. W Szczecinie jeździłem 3 lata. To tam miałem rzeźnię, tam miałem ten. A jeszcze to jeszcze z Myśliborza muszę sobie przypomnieć pewne epizody. Jak przypomniało mi się, jak ten, to gość na początku mieliśmy na tych Elkach <clears throat> takie duże plastikowe plafony z napisem L i tam oczywiście mała reklama firmy z numerem telefonu. A później, a te wiecie, te plafony to działały jak kurcze hamulce, jakbym ze spadochronem jeździł. Szczególnie na trasie, jak się na Gorzów jechało, to 90 na godzinę. Później wymyślił, kupił magnes takie, wiecie, co się bagażniki przykleja i tak dalej, i samodzielnie zrobił tam taką pleksę, na to zamontował. I to było ciężkie. I jechałem z Gorzowa kiedyś z kursantem, pamiętam, że wiał wiatr i deszcz padał.
Wiecie, ja nigdy nie miałem świadomości, że to się może zerwać, ta Elka u góry. No i tam jedziemy, ja do kursanta, no wiecie, lukam na licznik, on tam już się za dużo bujno, mówię, zwolni trochę, bo kurde, widzisz, co się dzieje, leje i wiatr wieje w taki fest. I w tym momencie praktycznie, jak powiedziałem, tir nas minął z naprzeciwka i tylko patrzę w lusterko, a Elka siu, se fruwa tam za nami gdzieś spadła, nie, w pobocze. A my, ja pierdzielę, stanęliśmy, tą Elkę wziąłem. Co, przykleiłem ją, ale tam się ten magnes wypatrzył, bo on musi być ściśle, musi ściśle, ściśle przylegać do dachu. I pojechaliśmy, nie wiem, 5 kilometrów, to już bez tira nam spadła drugi raz. I potem zawsze jak jechałem, to kurde, na takim pietrze gdzieś tam ten cały szefu gdzieś tam to próbował jeszcze wyrównać. Oczywiście powiedział, że to moja wina, nie? Bo nie uważałem. Musiał to wyrównać. Ale nie wiem, z 5 razy jeszcze mi zleciała i tylko się modliłem, żeby po prostu nie poleciała na pojazd, który jedzie za nami. Bo to jak gilotyna by zadziałało. Tam szczególnie ta płyta magnesowa, bo ona była cieniutka i dosyć taka duża. Ona by się normalnie przez szybę wbiła, jakby ktoś tam jechał za nami dosyć szybko też. No i ten, a kolega też przyszedł do roboty, to znowu pojechał na pierwszą jazdę do Gorzowa. Przyjechał i mówi: Andrzej, kurde, ty, Elkę zgubiłem, ale to już inną, nie? Na pierwszej jeździe, jest spanikowany, żeby go zwolnię, ja mówię, spokojnie, ja już tyle razy zgubiłem, że się nic nie będzie działo, nie? Pojechał swoim prywatnym samochodem, potem objeździł całą trasę, przejechał z Gorzowa do tego, z Myśliborza do Gorzowa i z powrotem nie znalazł Elki. No i co? I po kosztach został policzony. W ogóle miałem też, przypomniało mi się, jak miałem jazdę kiedyś z babką. Nie, z chłopakiem, przepraszam, z chłopakiem to było. Grzesiu, o, imię nawet pamiętam. Grzesiu był. I wjeżdżaliśmy na ośrodek ruchu drogowego, on wtedy sam jechał. No i jechaliśmy wzdłuż na parking tam taki, jechaliśmy wzdłuż lewego krawężnika, żeby zaparkować skośnie po prawej. I on, nie wiem, jakiś taki odruch zrobił, jego nie zdążyłem wyłapać za kierownicę, nie było szans, że zamiast kręcić od razu w prawo, to on zrobił taki, wiecie, zakładkę w lewo i w prawo. Jak zrobił tą w lewo zakładkę, to przednim kołem lewym walnęliśmy w krawężnik. No i taka dziura się zrobiła w oponie, że można było rękę włożyć. No i co, no dzwonię do szefa, on mówi, no dobra, masz to naprawić, ale ja ci to skasuję za tę oponę, bo nie uważałeś. No i to i rozmawiaj, nie? Z poznaniakiem.
I tam siadłem do samochodu, pojechaliśmy na wulkanizację, żeby wymienić koło. Nie, oponę kupiliśmy nową, bo tam nie pamiętam. No, nową oponę kupiliśmy. Zapasówki? Nie pamiętam, dlaczego nie zakładaliśmy. Nie, dobra, nieistotne. No i temu gościowi mówię, nie? Temu <laughs> kursantowi mówię, jaka jest sytuacja. Mówię, dobra, kurwa, ja mu to zapłacę. Przyjechaliśmy z jazdy, wyciągnął kasę i normalnie, słuchajcie, dał temu szefowi pieniądze, a on te pieniądze przyjął, nie? Dobra, mało tego. Parę dni potem, później, on jeździł na Fiacie Bravo, ten szefu cały, nie? Jeździł z taką babką. No i ja coś od niego chciałem, ale widzę, że kurde, minąłem go, jadę za nim, jadę sobie pięknie. Jadę, on takie uliczki wjechał malutkie, wąziutkie. No i ta babka coś tam, kurde, też jej pierwszej jazdy gdzieś tam, co wiecie, też coś nie zrobiła. Czy kierownicy nie odbiła na ten do wyprostu. W każdym bądź razie identycznie jak u mnie strzeliła w oponę. W krawężnikiem w oponę. I kurde, dziura taka sama normalnie jak ten. Jakby skopiowana od tego, co ja miałem przygodę. Od tej przygody. Szef wyszedł, a ja za nim stałem, nie, bo ja za nim jechałem. Wyszedł. A dobra, pani Marysiu, nic się nie stało, zmienimy koło. Ja mówię, ty kurwa. Już normalnie, wiecie co, to hipokryzja straszna. Dobra, dojeżdżam do firmy. A może jak będę wracał, to jeszcze coś pogadam. Będzie długi film gadany. Ze szklarni dzisiaj nic nie nagrywam, bo tam nie będzie jak, będzie sporo ludzi w tej chwili. Opuszczało, ja tam nie będę pierdzielił, jestem wtedy na widelcu. Ten samochód to już sam tą drogę zna, jakbym się zdrzemnął, to by chyba sam dojechał. Na autopilocie. To tam jest? A Łukasz, Michał, o, szefu bramę kupił nową. Jakąś tam. Jarek. No trochę nas będzie.